Dzisiaj robię sałatkę z białej kapusty. Sałatki to super pomysł na przekąskę, na drugie śniadanie, a może na sałatkę do obiadu. Myślę, że i na majówkę też się przyda. I tutaj mam składniki. Ja już poszatkowałam sobie białą kapustę, bo wcześniej ją posoliłam. Ona tak z pół godziny, najlepiej właśnie jakaś spróbowałam oczywiście i mówię z buzią, <laughs> dobra jest kapusta. Także żeby pół godziny była i ona tak nam zmięknie. Teraz ją muszę wycisnąć i przełożę sobie do miseczki. Potrzebuję też marchewkę. Starłam na tak dużych oczkach. 2 łyżki szczypiorku, 2 łyżeczki cukru, szczypta soli, bo już tu soliłam. Znaczy szczypta, tak z pół łyżeczki, szczyptę kminku mielonego i 3 łyżki śmietany kwaśnej i 2 łyżki octu. Ja mam akurat ocet jabłkowy. I zabieram się. Słuchajcie, sałatki to jest naprawdę super szybki sposób na jedzenie, więc robimy. <laughs> Odciskam. Można to wypłukać i później wysuszyć, ale ja zawsze robię tak. I ta sałatka akurat jest najlepsza, jak chwilkę posiedzi w lodówce. Także raczej od razu myślę, że zrobimy sobie ją wcześniej. <laughs> Możemy zrobić wcześniej i mamy już później dodatek na przykład do obiadu gotowy. No i teraz tak, dodajemy marchewkę, szczypiorek. Ja akurat tutaj mam tą cebulkę, bo no słuchajcie, no jeszcze nie sezon jest. Znaczy akurat nie miałam, no. A cebulka też myślę może być. Mieszamy to. I teraz tutaj mam śmietanę. Dołożę cukier, trochę kminku i trochę soli, ale tak naprawdę minimalnie, bo lepiej później doprawić. I ocet. I to mieszamy. I to zalejemy. I tak jak mówię, najlepiej ją wstawić na chwilkę, znaczy tak pół godziny przynajmniej do lodówki. Wspomniałam o majówce, słuchajcie, no ja już, zobaczcie, kwiaty piękne, wiosna normalnie, także za chwilę majówka, myślę, że będzie fajna <laughs> sałatka do dań z grilla na przykład. I to wszystko wlewamy i mieszamy. Aj, uwielbiam takie sałatki. I gotowe. Słuchajcie, no ile? 5 minutek? No chwilkę ta kapusta, zaraz spróbuję. Fajnie, dobra. Doprawiłam idealnie jak dla mnie, ale myślę, że każdy sobie doprawi jak lubi. I smacznego.